Addis Ababa.
Dawno temu w odległej krainie żyli sobie sąsiedzi, którzy byli swoimi najlepszymi przyjaciółmi. Nazywali się Kaj i Gerda. Kaj i Gerda posadzili przed swoimi domami róże, które były symbolem miłości do siebie. Róże rosły razem z nimi. Pod koniec jesieni nadeszła zima i całe miasto zakrył śnieg. Podczas chłodnych zimowych wieczorów Kaj i Gerda mieli największą radochę podczas słuchania bajek opowiadanych przez babcię Gerdy. Skąd śnieg i mróz się wziął? Zapytała Gerda. Z bardzo daleka, odpowiedziała babcia i zaczęła opowiadać historię. Istniało królestwo przykryte lodem i śniegiem. Królowa Śniegu żyła samotnie w lodowym zamku, stworzonym całkowicie przez jej magię. Królowa Śniegu była piękna i doskonała jak lód. Ale królowa Śniegu miała złe serce i wiele cudów było schowanych w lodowym i zimnym zamku. Lodowe lustro było jednym z nich. To przez nie zła królowa Śniegu widziała wszystko i wszystkich na świecie. Właśnie wtedy Gerda zobaczyła, że królowa Śniegu obserwowała ich przez okno. Kaj, babciu, zobaczcie, to królowa Śniegu!
Jestem pewny, że to tylko zmarznięty kot.
Babciu, czy królowa Śniegu naprawdę może tu przyjść?
Niech tylko spróbuje. Wrzuciłbym ją do kominka i by stopniała, zostając królową wody. <laughs>
Obserwując ich przez lodowe lustro, królowa Śniegu słyszała, co powiedział Kaj. Więc chcesz mnie wrzucić do kominka i zamienić w królową wody. Ha! Lodowe iskry! Lećcie z moimi mocami! Znajdźcie tego chłopca! Niech jego oczy i serce będą moje! Niech wszystko, co widzi, będzie złe, a miłość z jego serca niech przepadnie. Królowa Śniegu rozkazała swoim lodowym iskierkom. Nagle burza śnieżna uderzyła w dom Gerdy. Lodowe iskry szybko zmierzały w jej kierunku. Kaj z ciekawości otworzył okno. Gerda krzyknęła szybko. Kaj, nie! Ale było już za późno.
Au, moje oczy! Coś mnie ukłuło w oczy. A, moje serce! Co się dzieje?
W tym momencie klątwa Królowej Śniegu przeszła na Kaja dzięki lodowym iskierkom. Jego oczy i serce dźgnięte zmieniły go w innego człowieka. Gerda zapytała go, co się stało, ale Kaj nakrzyczał na nią.
Nic, nic mi nie jest. Zostaw mnie w spokoju.
To było dziwne. Kaj nigdy nie był tak niemiły dla Gerdy przedtem. Nie mogła zrozumieć, dlaczego nagle zaczął się tak zachowywać. Niemiłe zachowanie Kaja trwało nawet następnego ranka. Kiedy Kaj wziął swoje sanki ze swojego ogrodu, Gerda zapytała go, gdzie się wybiera. A on znów był niemiły. Wskoczył na swoje sanki i odjechał. Gerda pobiegła za nim, ale nie mogła go dogonić. Nagle znikąd pojawiła się królowa śniegu, a Kaj zaczął podążać za nią. Gerda była zaszokowana i nie mogła nic zrobić, ponieważ oboje zniknęli jej z oczu. Królowa śniegu zabrała go do swojego lodowego zamku. Gerda spędzała dnie przed swoim oknem, czekając na powrót Kaja. Dni i miesiące mijały i skończyła się zima. Niestety, po Kaju nie było nawet śladu. Nie mogąc dłużej czekać, Gerda postanowiła, że weźmie lusterko, które dostała od babci, i wyruszy na poszukiwania jej drogiego przyjaciela Kaja. Odważna Gerda przeszła wiele dróg i spytała wielu ludzi, czy widzieli lub spotkali Kaja. W końcu dotarła do brzegu rzeki. Rozejrzała się, ale nie było tam nikogo, kogo można by było zapytać o Kaja. Zapytała rzeki, ale nie otrzymała odpowiedzi. Nagle przyleciała do niej mewa.
Rzeka na pewno ma odpowiedź, ale najpierw musisz jej dać prezent.
Gerda wyciągnęła jej ukochany naszyjnik i położyła go na wodzie. Nagle wydarzył się cud i znikąd pojawiła się przed nią mała łódka. Gerda pomyślała, że to rzeka wynagrodziła ją za prezent. Jak tylko wskoczyła na łódkę, ta zaczęła płynąć sama. Łódka zawiozła ją na drugi brzeg. Tutaj był tajemniczy ogród pełen kwiatów w kolorach tęczy.
Gerda nigdy w życiu nie widziała tak pięknego ogrodu. Ale czegoś tu brakowało. Żaden z kwiatów nie miał zapachu. Po drugiej stronie ogrodu zobaczyła kobietę, która szła w jej stronę. Była właścicielką ogrodu. Witaj w mym pięknym ogrodzie, dziewczynko, powitała Gerdę uśmiechem. I nagle zdała sobie sprawę, że znowu czuje zapach kwiatów. Bardzo przepraszam, że weszłam do pani ogrodu, powiedziała Gerda. Nic nie szkodzi. Chodź, kochanie. Cieszę się, że przyszłaś. Dawno nikt nie przybył do mojego ogrodu. Powiedz mi, co tu robisz całkiem sama? Gerda powiedziała, że szuka swojego przyjaciela Kaja. Zapytała, czy wie cokolwiek na jego temat, ale staruszka odpowiedziała, że Gerda jest jedyną osobą, którą widziała. Naprawdę? W takim razie muszę już iść. Muszę znaleźć Kaja tak szybko, jak się da. Staruszka nie chciała, aby odeszła, więc zmyśliła kłamstwo. Powiedziałaś Kaj? Możliwe, że mogłam go gdzieś widzieć. Gerda powiedziała jej wszystko, ale kiedy usłyszała o królowej śniegu, bardzo się zmartwiła. Królowa śniegu? Niech ona się trzyma z daleka. Zimna istota. Przez nią moje kwiaty nie pachniały przez lata. Nagle staruszka zachciała czesać włosy Gerdy. Gerda nie rozumiała dlaczego, ale staruszka nalegała. Mała Gerda zrozumiała, że miała magiczną szczotkę. Magiczna szczotka sprawiła, że Gerda zapomniała o wszystkim i została jej tylko radość. Staruszka nie była zła, zrobiła to tylko dla zabawy. Kiedy obudziła się ze swojego słodkiego snu, Gerda nic nie pamiętała, nawet tego, jak się tu znalazła i dlaczego tu jest. Ale kiedy zobaczyła różę na kapeluszu staruszki, zaczęła sobie przypominać wszystko. Żadna magia nie jest w stanie przeszkodzić prawdziwej miłości. Gerda nie wiedziała, jak długo była w ogrodzie snu, ale wszystkie jej wspomnienia wróciły. Natychmiast zawróciła do brzegu rzeki. Łódź dalej tam była, ale nie wiedziała, gdzie się udać i co robić. Nagle kruk zaczął latać nad jej głową, tak jakby chciał coś przekazać, więc Gerda zaczęła za nim podążać. Podążała za krukiem przez chwilę, aż dotarła do lodowych mórz. Na samym środku był stary statek piratów, do którego poleciał kruk i wylądował na nim. Gerda podążała za krukiem przez lodowe morze, aż dotarła na statek. Więc tak dostanę się do zamku Królowej Śniegu? Statkiem pirackim? Na mostku pojawili się piraci, a jedna z nich podeszła do Gerdy.
Dostaniesz się tam, gdzie my, czyli nigdzie. <laughs> W tym czasie królowa śniegu chciała sprawić, aby Kaj zapomniał o wszystkim, co pamięta. Udało jej się to w pewnym stopniu, jednak czegokolwiek by nie robiła, Kaj nie zapominał o Gerdzie. Gerda? Ach, Gerda! Wkrótce twoje serce zamieni się w lód i nie będziesz nic pamiętał. Kiedy piratka dowiedziała się, że Kaj jest więziony w zamku Królowej Śniegu, powiedziała Gerdzie, żeby lepiej o nim zapomniała, bo nie ma możliwości wydostania go stamtąd. Nie zapomnę, to mój najlepszy przyjaciel, muszę go uratować, odpowiedziała Gerda. Piratka nie rozumiała, dlaczego Gerda jest tak uparta. Właściwie to chciała się z nią zaprzyjaźnić i zostać razem na statku, ale Gerda była zbyt zdeterminowana, aby odnaleźć Kaja. Zrobię wszystko, aby go uratować! Z powodu braku przyjaciół piratka doceniła upartość Gerdy i zdecydowała się jej pomóc. Następnego poranka piratka przyprowadziła Gerdzie renifera. To był najszybszy renifer w całym śnieżnym królestwie i pokazała również Gerdzie drogę. Obiecaj mi, że jak dopadniesz tą lodową wiedźmę, to uratujesz też nasz statek. Obiecuję, przysługa za przysługę, odpowiedziała Gerda. Jadąc na reniferze, Gerda była w drodze. Najpierw musiała przemyśleć, jak mogłaby pokonać królową śniegu. Renifer miał jej pokazać, jak to zrobić. Po długiej podróży dotarli na biegun północny. Przywitał ich stary mędrzec.
Więc w końcu przywiozłaś mi to lusterko.
Gerda nie rozumiała, skąd mędrzec wie o jej lusterku. Nie zważając na nic, Gerda wiedziała, że przybyła do odpowiedniego miejsca, więc wyciągnęła lusterko i pokazała je mędrcowi. Mam pokonać królową śniegu tym?
To jest magiczne lusterko. Pokazuje prawdę i tylko prawdę. Nawet jeśli jest ukryta gdzieś głęboko.
Ponieważ nie ma nic silniejszego niż prawdziwa miłość, nasza prawdziwa siła pochodzi z miłości. Dzięki staremu mędrcowi Gerda dowiedziała się, kim była królowa śniegu.
Jeśli potrafiłaby ujawnić prawdę, pokonałaby ją. Kiedyś królowa śniegu była dobrą dziewczynką, pełną miłości. Kiedy dotykała kwiatów, one zakwitały, a jej uśmiech był bardziej promienny niż słońce. Była wyjątkową i szczęśliwą dziewczynką o imieniu Lilia, ale wszyscy myśleli, że jest ona małą czarownicą i nie chcieli się z nią bawić ani z nią rozmawiać. Kiedy została całkiem sama, nie była już szczęśliwą dziewczynką. Zaczęła nienawidzić wszystko i wszystkich dookoła niej, aż pewnego dnia wypowiedziała życzenie. Niech wszyscy źli ludzie zamienią się w lód. Wtedy zbudowała zamek ze śniegu i żyła w nim z dala od wszystkich, samotnie, bez miłości i radości. Gerda dotarła do zamku Królowej Śniegu i weszła do środka. W rogu zobaczyła Kaja, który rzeźbił w lodzie. Jesteś tu! Znalazłam cię! Kaj, to ja, Gerda! Nie pamiętasz mnie? Kaj spojrzał na Gerdę, ale jej nie rozpoznał. Ahaha! Jego serce, jak wszystko tutaj, zamieniło się w lód. Gerda nie przejmowała się tym, co mówi królowa śniegu. Zostaw go! On należy teraz do mnie. Ciebie również zamienię w lód. Nie, nie uda ci się. Kaj, kocham cię. Kaj powoli zaczął sobie przypominać.
Gerda? Tak, teraz pamiętam.
Wściekła królowa śniegu strzeliła różdżką z prędkością światła i rzuciła lodową klątwę. W tym samym momencie Gerda wyciągnęła swoje lusterko i trzymała jak tarczę. Kiedy klątwa uderzyła w nie, po prostu zniknęła. Nadszedł czas. Królowa śniegu spojrzała w lusterko Gerdy i nie widziała tam swojego odbicia, tylko twarz małej dziewczynki o imieniu Lilia. Nagle królowa śniegu powróciła do jej prawdziwej postaci, małej, kochanej Lili. Bardzo ci dziękuję. Teraz wiem, kim naprawdę jestem. Znów jestem wolna. Żegnajcie! Kaj i Gerda spojrzeli na siebie z uśmiechem. Od teraz nigdy nie będą się rozstawać i będą zawsze razem. Dokładnie tak, jak ich róże posadzone w ogrodach przed domem.
Dawno, dawno temu żyło sobie pewne małżeństwo, które bardzo chciało mieć dziecko, ale niestety było to niemożliwe. Pewnego dnia żona poszła do starej czarownicy i powiedziała jej, że chciałaby dziecko. Nie smuć się, moja droga. Tam, gdzie są chęci, jest też sposób. Weź to nasiono, zasadź je w doniczce i czekaj. Zobaczysz, że będziesz zaskoczona. Kobieta była bardzo szczęśliwa, radośnie podziękowała czarownicy. W zamian za wspaniałą przysługę dała czarownicy pieniądze. Następnie poszła prosto do domu i posadziła nasiono w doniczce. Z wielką cierpliwością wyczekiwała przy doniczce. Po krótkim czasie w doniczce zaczął kwitnąć duży kwiat. Pomyślała wtedy, co za piękny kwiat. I pocałowała nierozłożone jeszcze płatki. Krótko po tym kwiat zaczął się otwierać. W środku siedziało malutkie dziecko. Kobieta bardzo ostrożnie wyciągnęła dziecko i położyła na dłoni. Jesteś taka malusieńka. Dam ci na imię Calineczka. Kobieta zrobiła Calineczce łóżeczko z łupiny orzecha, materac z liścia i kocyk z płatka róży. Calineczka z łatwością przyzwyczaiła się do swojego nowego życia. W nocy spała w swoim łóżeczku, które było zrobione specjalnie dla niej, a podczas dnia bawiła się na stole i śpiewała piosenki. Pewnej nocy, kiedy Calineczka spała, w oknie pojawiła się wstrętna żaba i zobaczyła Calineczkę.
Żaba. O, co za malutka, piękna dziewczynka. Będziesz idealną przyjaciółką dla mojego syna.
Żaba chwyciła łupinę orzecha i wyskoczyła przez okno tak szybko, jak mogła. Niedaleko domu znajdowały się mokradła. To właśnie tam żyła wstrętna żaba i jej syn. Syn wstrętnej żaby był tak samo brzydki jak jego ojciec. Gdy zobaczył małą dziewczynkę, którą przyniósł mu ojciec, zarechotał z całych sił.
Żaba, żaba. Przestań hałasować, bo obudzisz dziewczynę. Jeśli się obudzi, to natychmiast stąd ucieknie. Żaba.
Ojciec i syn postanowili zrobić małej dziewczynce miejsce, w którym będzie mogła zostać. Żabi ojciec wpadł na świetny pomysł.
Połóżmy ją na lilii wodnej na rzece. Kiedy będzie otoczona przez wodę, nie będzie mogła uciec. Żaba.
Żaba wzięła Calineczkę z całym jej łóżeczkiem i położyła na jednej z lilii.
Rano Calineczka obudziła się razem z promieniami słońca. Kiedy zobaczyła, że nie jest w domu, a dookoła niej jest woda, zaczęła płakać. <laughs> Gdzie ja jestem? Tata żaba i jego syn podeszli do Calineczki.
To twój nowy przyjaciel. Przygotowywuję dla ciebie świetny nowy dom w głębokich mokradłach.
Ojciec i syn wzięli łóżeczko Calineczki i zostawili ją samą na liściu. W tym momencie nieopodal przepływały czerwone rybki i usłyszały słowa wstrętnej żaby. Nie mogły pozwolić na to, by wstrętna żaba unieszczęśliwiła tak wspaniałą dziewczynkę, jaką była Calineczka. Nie martw się, dziewczynko, uratujemy cię! Wszystkie razem zaczęły przegryzać łodygę Lilii, na której Calineczka była uwięziona. Aż w końcu ją uwolniły. Lilia zaczęła płynąć z prądem, zabierając Calineczkę w bezpieczne miejsce. Gdy Calineczka płynęła na liściu, wszystkie ptaki przyglądały jej się z podziwem. Ona jest taka piękna i malutka. Płynąc, minęła wielkiego chrabąszcza. Złapał ją tak szybko, jak tylko potrafił i posadził na gałęzi drzewa. Calineczka bardzo się wystraszyła, gdy zorientowała się, że jest na drzewie. Co z ciebie za owad i dlaczego mnie tu przeniosłeś?
Jestem chrabąszczem i nigdy nie widziałem owada takiego jak ty, więc chcę cię pokazać moim przyjaciołom.
Nieco później inne chrabąszcze przyleciały zobaczyć Calineczkę. Wszystkie chrabąszcze zazdrościły jej piękna, ale nie pokazywały tego.
<laughs> Jesteś zabawnym stworzeniem.
Jest koślawa i nawet nie ma skrzydeł.
Ale brzydka, z ledwością na nią patrzę.
Możesz odejść, kiedy chcesz. Nie chcemy takiego brzydactwa koło nas.
Calineczka spędziła całe lato samotnie. Zaspokojała swój głód i pragnienie, pijąc wodę z kwiatów. Czas mijał i zaczęło się robić zimno. Calineczka zaczęła marznąć w swoich letnich ubraniach. Calineczka w oddali zobaczyła pole pokryte słomą. Przebywając długą drogę, Calineczka dotarła na pole. Pod słomą odkryła szczurzy domek.
Korzystając z okazji, zapukała do drzwi i poprosiła o jedzenie. Serdeczna szczurzyca zaprosiła ją do środka. Gdy weszła do środka, zjadła wszystko, co zaoferowała jej szczurzyca. Gospodyni bardzo polubiła Calineczkę. Jeśli codziennie będziesz mi opowiadać jakąś historię, będziesz mogła spędzić tu całą zimę. Calineczka przyjęła ofertę z radością. Dziś odwiedzi mnie sąsiad. Jeśli z nim pójdziesz, będziesz mieć o wiele wygodniej, ale pamiętaj, że ma bardzo słaby wzrok. Opowiadaj mu najlepsze historie, aby cały czas był zajęty. Chwilę później pojawił się kret z miękkim futerkiem na plecach. Calineczka nie była przekonana do kreta, ale nie chciała go zawieść, więc zgodziła się zaśpiewać mu piosenkę. Leć, leć, mały robaczku, jutro będzie ślub. Mama kupi ci nowe ubrania i nowy but. Pomimo słabego wzroku kret bardzo polubił Calineczkę i postanowił zabrać ją do domu.
Dotarłem tutaj, kopiąc tunel. Jeśli chcesz, możemy wrócić tą samą drogą i pokażę ci mój dom.
Calineczka nie była pewna. Widząc entuzjazm szczurzycy, Calineczka zgodziła się. Udało im się dotrzeć. Podczas podróży zobaczyli leżącą jaskółkę ze skrzydłami na boku i schowaną głową.
Tego ptaka tu wcześniej nie było. Musiał wpaść przez dziurę.
Przypominając sobie śpiewające ptaki w lesie, było jej bardzo przykro, patrząc na jaskółkę w tak złym stanie. Calineczka cofnęła się i pocałowała jaskółkę. To może być jeden z ptaków, który spotkałam latem. Jeśli tak, to bardzo wiele mu zawdzięczam. Chodź, Calineczko, czekamy na ciebie. Tej nocy nie mogła zasnąć. Zrobiła nakrycie ze słomy, po czym wróciła do jaskółki i przykryła ją. Zamoczyła liść mięty, którego używała jako kocyka, i położyła na głowie jaskółki. Wracaj do zdrowia, kochany ptaszku. Następnego dnia, gdy Calineczka poszła zobaczyć jaskółkę, ta miała otwarte oczy. Nie wiem, jak ci podziękować.
Tak mocno się o mnie troszczysz. Dzięki tobie wyzdrowieję bardzo szybko. Kiedy całkiem wyzdrowieję, będę mogła dołączyć do moich przyjaciół w ciepłym kraju. Na dworze jest bardzo zimno. Powinnaś leżeć w cieple i nabierać sił. Po rozmowie Calineczka pomogła jaskółce napić się wody z liścia. Potem dowiedziała się, jak jaskółka złamała skrzydło, wpadając w krzaki. Ranna jaskółka nie była tak szybka jak jej przyjaciele. Była zmęczona i zaczęła spadać. W końcu nadeszła wiosna i słońce znów zaczęło świecić nad doliną. Jaskółka wiedziała, że już czas pożegnać się z Calineczką. Czy chcesz iść ze mną? Bardzo bym chciała, ale mój przyjaciel będzie bardzo smutny, jeśli odejdę. W takim razie żegnaj, Calineczko. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Ze łzami w oczach Calineczka patrzyła na odlatującą jaskółkę. Ze zbliżającym się latem Calineczka zaczęła się martwić. Mamy lato. Kret chciałby cię poślubić. Powinniśmy znaleźć ci piękną suknię.
Kiedy nadejdzie zima, zamieszkamy razem pod ziemią, Calineczko.
Zanim Calineczka zaczęła swoje podziemne życie, wyszła raz jeszcze, aby zobaczyć promienie słońca. Kiedy już miała wracać, nad jej głową usłyszała ptaka. Kiedy obróciła głowę, zobaczyła swoją ukochaną jaskółkę. Calineczka opowiedziała jaskółce, że jest zmuszona poślubić kreta i żyć w podziemiach z dala od słońca. Wkrótce nadejdzie zima. Za niedługo polecimy do ciepłych krajów. Proszę, dołącz do nas. Uratowałaś mi życie. Może chociaż tak ci się odwdzięczę. Tym razem Calineczka się zgodziła i poleciały nad lasami, morzami i górami pokrytymi śniegiem. W końcu doleciały do ciepłego kraju. Było tam niesamowicie. Słońce rozświetlało niebo. To mój dom. Wybierz dla siebie najpiękniejszy kwiat. Tu jest tak pięknie. Jaskółka posadziła Calineczkę na pięknym kwiecie. Calineczka była bardzo szczęśliwa. Calineczka była oczarowana pięknem kwiatów. W kwiecie siedział mały mężczyzna z błyszczącymi skrzydłami. Mężczyzna ten był kwiatowym czarodziejem. Każdy kwiat ma swojego czarodzieja.
Nie był wyższy od palca, miał błyszczące skrzydła na ramionach, a na głowie mieniła się złota korona. To był pierwszy raz, gdy przystojny czarodziej spotkał piękną dziewczynę w swoim rozmiarze.
Jak masz na imię, piękna?
Nazywam się Calineczka. Czarodziej zdjął swoją koronę i założył ją Calineczce.
Jeśli mnie poślubisz, to zostaniesz królową wszystkich kwiatów i będziesz wieść szczęśliwe życie.
Po wszystkich trudach, które musiała przejść, Calineczka bardzo się ucieszyła z oświadczyn przystojnego czarodzieja. Czarodziej złapał Calineczkę za rękę. Nagle na ramionach Calineczki pojawiły się piękne skrzydła. Calineczka została królową wróżek.